Maurycy Polaski, Mój przekaz dnia.
Dzień dobry kochanemu Państwu. Witam serdecznie w weekendowym wydaniu mojego przekazu dnia. Mamy dzisiaj gościa specjalnego. Witam serdecznie Baciuszkę w MPD.
<laughs> Witajcie.
Przepraszam bardzo, ale ja tu jestem jeden. To dlaczego witajcie?
Ja, to z przyzwyczajenia. Od mojego brata, bliźniaka Popa przejąłem, a witajcie.
Najmocniej przepraszam, ale to gospodarz ma prawo powiedzieć witam, bo jest u siebie.
<laughs> Ja to tam wszędzie jestem u siebie. <laughs> To jest mój kraj. Ale ostatnio coś się, powiem wam, czuję zaniepokojony.
Ostatnio?
No, ostatnio. Jakieś 7 lat.
Widzę, że Baciuszce czas się dłuży.
Oj, dłuży się dłuży. Szkoda, że tylko czas.
Ja w osobiste problemy Baciuszki nie wnikam. Nie, chciałem tylko spytać, co Baciuszkę ostatnio uderzyło?
Dachówka mi ostatnio spadła i stłukła boleśnie potylicę.
Potylicę? Polityce. <laughs> Polityce, a propos polityce. Proszę mi powiedzieć, co Batiuszkę ostatnio w polityce poruszyło?
Suski.
Suski?
No, on teoretycznie, jeżeli chodzi o wschodnią stronę, jest mi bardzo bliski, bo ma <laughs> ksywkę Caryca. No a wczoraj powiedział, rozumiesz, że w czasie wojny II światowej walczyli my z okupantem sowieckim i niemieckim, a teraz będziemy walczyli z okupantem brukselskim.
Czy w takim razie Batiuszka może jakoś skomentować słowa posła Suskiego?
A można użyć słowa chuj?
Nie można.
No to w takim razie ja nic nie powiem. No, ale mogę zaśpiewać. Uważaj, tak będzie. Hej, nie w kapuście, hej, nie w sałacie, chcieliście głąba, no to go macie.
I po temacie.
No to była piosenka popowa.
Dziękuję serdecznie.
<laughs> Dziękuję i ja. I ja, o.